Drodzy Państwo, tak jak obiecywałam, teraz przenosimy się do teatru, zresztą bardzo wyjątkowego. Ze mną dyrektor mojego teatru w Poznaniu, Marek Zgaiński. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Muszę przyznać, że w teatrze miałam okazję być osobiście na spektaklu Randka w ciemno. Zresztą bardzo, bardzo mi się podobało, ale teraz wiem, że nowości czekają na poznaniaków. Jakie nowości, jakie spektakle?
No, czeka, w, w ogóle w lipcu zapraszam do teatru, bo jesteśmy bodaj chyba jedynym teatrem, który w lipcu gra.
Mhm.
Jakoś tak się dziwnie składa, że zawsze jak się rozpoczynają wakacje, to teatry równo zamykają drzwi i tak mniej więcej do połowy września są te drzwi zamknięte. My postanowiliśmy w czasie, tak, w czasie wakacji grać, bo no nie wszyscy z miasta wyjeżdżają.
Na odwrót, na przekór.
Być może ktoś będzie miał ochotę do teatru przyjść, także y, mamy w tej chwili, mówiąc takim kolokwialnym, teatralnym językiem, na afiszu y, cztery spektakle i jeden koncert, który bardzo polecam.
Mhm.
To od razu mogę polecić, bo będzie to wyjątkowe wydarzenie. Chili Jazz Group, muzycy grający taką bardzo wysublimowaną odmianę jazzu. No powiem szczerze, że będąc fanem takiego jazzu energetycznego, nagle po wysłuchaniu ich płyty, która zresztą została oceniona jako jedna z najlepszych płyt jazzowych ubiegłego roku przez bardzo prestiżowy amerykański miesięcznik muzyczny, tytułu nie pamiętam, przepraszam bardzo, ale to można sobie w internecie sprawdzić. Przekonałem się, że, że muzyka jazzowa może być również taką trochę medytacyjną, właśnie taką uspokajającą. I, i naprawdę polecam ten koncert w, w przyszłym tygodniu w czwartek o godzinie dwudziestej, czyli Jazz Group zagra na, na, na scenie mojego teatru. A, a jeżeli chodzi o spektakle, no to w tej chwili mogę Państwa zaprosić na na przykład jutro Usta Angeliny z Agnieszką Różańską i Kasią Terlecką, mojego autorstwa w mojej reżyserii.
Super.
We w piątek jest Arka mojego autorstwa w mojej reżyserii z Kasią Terlecką i Wiesiem Krupą, a w sobotę i w niedzielę przedpremierowy pokaz portretu z Magnolią. Gra w tym spektaklu Janusz Andrzejewski, po raz pierwszy na scenie w moim teatrze, bo tutaj są aktorzy, którzy już na tej scenie się pojawiają, z, z, z Izą Tarasiuk.
Jedna wielka rodzina, prawda?
I mamy premierę oficjalnie we wrześniu, ale ponieważ akurat aktorzy nie wyjechali na wakacje, stwierdziliśmy, dlaczego by nie zrobić tak zwanego testu, jak to działa na publiczność. Na razie mamy trzy spektakle za sobą, publiczność zadowolona, tak sądzę, przynajmniej reakcje były bardzo spontaniczne i myślę sobie, że, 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 że można spokojnie Państwa na ten spektakl zaprosić.
Super, bardzo fajnie. Przed chwilą też moim gościem była Justyna Cichowlas. Rozmawiałyśmy o literaturze. Justyna mówiła, że Polacy bardzo rzadko niestety sięgają po książki. Jak to jest w przypadku teatru? Czy często odwiedzają teatr?
To ja, ja bym musiał tu odpowiedzieć nie jako dyrektor teatru, ale jako księgowy. Mimo że księgowym nie jestem, teatr jest prywatnym teatrem, zawodowym teatrem i utrzymuje się wyłącznie z biletów. Nie bierze żadnych dotacji ani od miasta, ani województwa, ani nawet samej Unii Europejskiej. Funkcjonuje w mieście drugi sezon. No to znaczy, że ludzie do tego teatru chcą przychodzić.
Mhm. O czymś to świadczy, z pewnością.
O czymś to świadczy.
No właśnie, teatr mój widzę ogromny. Czy taki rzeczywiście jest mój teatr?
Nie, maleńki. Teatr jest bardzo kameralny, kto, kto był, to...
Jaka jest historia tego teatru? Bo to jest bardzo ciekawe.
Historia? Ojej, to, to, to by nam czasu antenowego nie starczyło, gdybym miał powiedzieć historię, ale to z grubsza mniej więcej wyglądało w ten sposób, że yy, po wykonywaniu bardzo różnych dziwnych zawodów w życiu, nagle doszedłem do wniosku, że mam pięćdziesiąt lat, postanowiłem rzucić kolejną pracę, pracowałem jako dziennikarz i pomyślałem sobie, Boże, kto mnie zatrudni po pięćdziesiątce? I wymyśliłem sobie, że w tej sytuacji właściwie to tylko mogę sam się zatrudnić. Z moją przyjaciółką założyliśmy teatr. I tak się szczęśliwie złożyło, że się znalazła grupa bardzo dobrych aktorów, którzy zaufali, że, że to się może udać, zaangażowali swój talent. No i w tej chwili działamy i mamy nadzieję działać dalej. Ale to wszystko jest w rękach publiczności, a dokładnie <laughs> mówiąc, znowu wracam do swojej pozycji księgowego. Zawsze po każdym spektaklu mówię, że jesteśmy u Państwa w kieszeni. Ale jak do tej pory ludzie przychodzą i wychodzą zadowoleni, polecają nas swoim znajomym i ten teatr trochę funkcjonuje na takiej zasadzie takiego miejsca, powiedzmy sobie gdzieś undergroundowego, bo mieści się w starej myjni na Jeżycach, w zupełnie nieteatralnej dzielnicy, nieartystycznej. Bardzo trudno trafić, ale jak ktoś ładnie ostatnio powiedział, to jest taki teatr, do którego trudno trafić i trudno dostać bilety.
Co jest największym atutem teatru?
Kameralność, aktorstwo, bardzo dobre aktorstwo, to, że się, tak jak w tej chwili sobie siedzimy, to mniej więcej odległość między aktorem a widzem na spektaklu potrafi być jeszcze o połowę mniejsza. Bo no, naprawdę nie, nie mamy dużej powierzchni, więc tam te krzesełka są bardzo pozbijane, ale
A teatr jest zawsze wypełniony po brzegi.
no, zdarza się coraz częściej. Bywają spektakle, że, że, że nie, nie ma takiej frekwencji, że trzeba drzwi kołkiem zapychać, że, że już nie, nie, nie zmieścimy, ale ta frekwencja rośnie, rośnie i to, to obserwujemy taki stały wzrost. A myślę, że jeszcze jednym takim chyba najważniejszym atutem, że teatr powstał i miał takie, takie założenie wstępne, żeby mądrze bawić.
Mhm.
Teatry poznańskie albo wystawiają sztuki, które wybebeszają jakieś tam problemy, albo mówią o jakichś takich wyimaginowanych sprawach. No ja sobie wymyśliłem coś takiego jak teatr fredrowski, czyli teatr, który będzie mądrze bawił, będzie mówił o rzeczach, które, które ludzi dotyczą. Jest to teatr autorski, ja tam w tym teatrze sam piszę, sam reżyseruję, jestem sprzątaczką, garderobianym, inspicjentem, generalnie robię wszystko, łącznie z obsługą świateł i dźwięku.
I chyba to, to się, to się po prostu publiczności spodobało, że w każdym spektaklu znajdują jakiś fragment odbicia rzeczywistości, którą znają, że to nie jest wydumane.
Mhm.
Daje to do myślenia, a jednocześnie ludzie się dobrze bawią.
W związku z tym, czy inspiruje Pana życie, bo jest Pan i reżyserem, i scenarzystą?
No tak, tak, tak.
Co jest największą inspiracją?
Wyłącznie. No życie, obserwacja życia. Czasami strasznie uwielbiam sobie dworować z samego siebie. I jest w tych sztukach, jak ktoś mnie lepiej zna, to już widzi wątki autobiograficzne w niektórych sztukach. A czasami po prostu wymyślam sobie jakąś sytuację. Jak na przykład sobie wymyśliłem taką sytuację właśnie w portrecie z Magnolią, że przychodzi pani do nieco już zapomnianego malarza, ale takiego jeszcze z nazwiskiem, właśnie zamówić sobie portret z nazwiskiem, bo teraz najlepiej inwestować w sztukę, a konkretnie w malarstwo z nazwiskiem. I to jest jakby oś tej sztuki. A sztuka poza tym, że jest zabawna, to jeszcze mówię o takiej dosyć poważnej sprawie, czyli w sposobie funkcjonowania artysty we współczesnym świecie. Znaczy, czy można sobie pozwolić na niezależność?
Mhm.
A tutaj już nie zdradzę puenty, bo to Państwo będą musieli sami przyjść, zobaczyć, jak to, jak to się rozwiązuje, ale gwarantuję, że, że ten czas nie, nie będzie stracony.
A jaka jest relacja pomiędzy widzem a aktorem? Bo uważam, że jest bardzo specyficzna.
Relacja jest naprawdę specyficzna, to, to jest takie trochę delikatne określenie. To się napędza.
Mhm.
Ja jestem na każdym spektaklu. I, i gdybym miał oglądać po raz osiemdziesiąty szósty czy osiemdziesiąty siódmy ten sam spektakl zagrany dokładnie tak samo, to pewnie bym już po pięćdziesiątym siedział w ten sposób. Aha, dźwięk, włączyć, wyłączyć. Już bym znał to na pamięć. Ja każdy spektakl oglądam zawsze i zawsze jest inaczej, ponieważ jest inna publiczność. Jest taki, coś takiego jak na, na, na koncercie rockowym, że się robi wow i publiczność robi wow i się to sprzężenie zwrotne po prostu pojawia. I to fascynującą rzeczą jest obserwowanie, jak, jak to działa na aktorów, jak aktorzy działają na publiczność, jak nawzajem się wsłuchują w siebie.
Mhm.
Dlatego mówię, walorem tego teatru jest właśnie to, że jest bardzo kameralny, że pójdzie do, do teatru, który ma trzysta pięćdziesiąt miejsc na widowni i siedzi się czterdzieści metrów, to się nie widzi praktycznie, co się dzieje na scenie, a tutaj aktorzy grają mrugnięciem powieki.
Tak, bardzo mała przestrzeń. I troszeczkę zapominamy o tej publiczności. Tak. Mhm.
Każdy detal, każdy szczegół jest czytelny.
Ma ogromne znaczenie.
Ma ogromne znaczenie. Agnieszka Różańska, która, y, która zagrała y, po pierwszym spektaklu, tam po którymś spektaklu, y, powiedziała mi coś takiego, że ona się strasznie bała grać w tym teatrze, bo to jest tak, jak aktor wychodzi na scenę, jest kompletnie nagi, nie ma się za czym schować. Nie ma dekoracji, nie ma kostiumu takiego klasycznego, ma partnera i to jest wszystko. Teraz mamy sztukę w obsadzie trzyosobowej, nazywa się to Rock and Roll albo Mów mi teściu. Udało mi się zaprosić do współpracy gwiazdę telewizyjną, Olkę Radwańską, która w przepisie na życie gra Manię.
Mhm.
Także postać rozpoznawalka, rozpoznawalna. Olka po spektaklach zdarza się, że udziela autografów, ludzie przychodzą, że mogą zdjęcie <laughs> zrobić. Także, i, i to jest pierwszy spektakl, gdzie pojawiły się na scenie trzy osoby.
Super.
Jest trochę ciasno, ale dają radę.
Dają radę i z pewnością na ten spektakl warto się wybrać. My jeszcze do teatru powrócimy, ale to już po krótkiej przerwie. Do zobaczenia za moment.